W Jurajskiej Dolinie, skrytej między starymi bukowymi lasami, leży ocean białego wapienia. Największa skalna ściana na północ od Tatr. Jej gładką połać przecinają dwa kominy. W sumie to pięć wyciągów i ponad sto metrów wspinania. Sokolica. Choć wspinałem się na niej nieraz, to akurat na kominach nigdy nie byłem. Przyszedł czas nadrobić zaległości. Czyli startujemy sobie tu, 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 idziemy przez tą dużą dziurę i tu mamy pierwszy stan i będziemy mieli wariant w lewo i w prawo.
Jezus Maria. Co w ogóle miało być?
Mm, tu sobie możesz wygodnie stanąć.
O, nie chcę stać, chcę siedzieć. Podziwiam cię za prowadzenie tej drogi, naprawdę.
Na pierwszego sześć plusa to chyba byśmy nie polecali, co?
Przecież to totalnie nie jest sześć plus.
Mam auto. Done. One is done.
Ale ładne widoki.
No.
Ło! Jakie kolory. Mega.
No. Prawy komin to konkretne sześć plus. Długie i trzymające pion wspinanie, które skończyliśmy prawym wariantem, prowadzącym bardzo ładną rysą na palce. Po chwili odpoczynku przenosimy się na lewo i startujemy w epicko wyślizgane chwyty lewego komina. Jest jesienny wtorek i na szczęście mamy Sokolicę całą dla siebie.
Mydlaki.
Kraina mydlaków.
Tutaj, przecież tu jest wszystko. Dziesiątki tysięcy osób tutaj robiło te drogi.
Tysiące adeptów.
Uff.
Mm, pięknie.
Czyżby dwa kominy w jeden dzień zostały zakończone?
Chyba, chyba się udało. Dawaj na półę, na lewo.
Projekt zakończony.
Piąteczka.